Hellenizm jest zjawiskiem niezwykle ciekawym. Dlaczego jest tak ciekawy? Ponieważ przede wszystkim jest to epoka bardzo mało znana i nie budziła większego zainteresowania wśród historyków starożytności, ponieważ zazwyczaj kojarzono, że po wyprawie Aleksandra nie działo się na wschodzie już nic ciekawego i później poznawaliśmy historię taką, jaką reprezentowali Rzymianie, którzy podbijali kolejne państwa hellenistyczne. Ale hellenizm właściwie jest bardzo dla nas ważny, ponieważ to wszystko, co my wiemy o starożytnej Grecji, dowiedzieliśmy się od Rzymian. Ale Rzymianie, gdy podbijali Grecję właśnie w okresie hellenistycznym, tak naprawdę poznawali tą Grecję, która nie była Grecją klasyczną, Grecją V wieku, Grecją Aten, Peryklesa, wielkich filozofów Platona, Sokratesa czy nawet Arystotelesa, ale właśnie była Grecją epoki hellenistycznej. Generalnie uważa się, że epoka hellenistyczna zaczyna się od 323 roku przed naszą erą, kiedy umiera Aleksander Wielki, a kończy się wraz z podbojem przez Augusta Egiptu, ostatniego państwa hellenistycznego, w 30 roku przed naszą erą. I ta epoka została nazwana hellenizmem, dlatego że kultura grecka za sprawą podbojów Aleksandra Wielkiego roztaczała się nad ogromnymi terenami. Dlaczego jest to tak ważne? Ponieważ gdy mówimy o starożytności, o starożytnej Grecji, właśnie o tych Atenach, Peryklesa, o Sparcie, o wielkich wojnach z Persami, to tak naprawdę mówimy cały czas o Grekach, którzy uważają, że ideałem jest miasto-państwo i chociaż czują się w jakimś sensie wspólnotą, to bardzo często państwa, miasta ze sobą walczą. Oni oczywiście mają świadomość tego, że ludzi mówiących innymi językami nazywamy barbarzyńcami, ale mimo wszystko Grecy nie wyobrażali sobie stworzenia jednego większego państwa i każdy Grek, jeżeli był obywatelem, to wiązał swoją obywatelskość właśnie ze swoim miastem i to był dla niego ideał. Natomiast w momencie wielkiego podboju Aleksandra, podboju całego Imperium Perskiego, które w jakimś sensie przynajmniej sięgało prawie do Indii, tak też Imperium Aleksandra rozciągało się od Grecji do granic Indii. Było to jedno z największych imperiów, w ogóle jest uznawane za jedno z największych imperiów w całym naszym świecie i chociaż istniało bardzo krótko, bo Aleksander umiera w wieku 33 lat i zaraz rozpoczynają się walki jego przywódców, jego dowódców między sobą, to impact Aleksandra był niesamowity, dlatego że on miał pewien dziwny pomysł. Oprócz tego, że uważał się być może nawet za Boga, to miał też pewne bardziej racjonalne pomysły. To znaczy on chciał stworzyć coś w rodzaju wspólnoty.
Przede wszystkim wspólnoty Persów i Macedończyków i Greków, a przynajmniej ich arystokracji. No i w ten sposób jakby zrealizować ten ideał jednego wspólnego wielkiego państwa oikumene, zamieszkanej ziemi, to znaczy całego obszaru, gdzie żyją ludzie. Oczywiście jego rodacy, przywódcy zarówno Grecy, jak i Macedończycy zupełnie nie rozumieli tej koncepcji. Oni cały czas uważali, że Persowie są barbarzyńcami, a Grecy są ludźmi cywilizowanymi. Przy okazji sami Grecy nie uważali Macedończyków za Hellenów, chociaż byli z nimi bardzo mocno spokrewnieni. I później te obie grupy się wymieszały. I dlatego tak jakby hellenizm jest w tej optyce ważny, że wcześniej Grek mimo wszystko myślał o innych ludach jako o barbarzyńcach, ale nawet o innych miastach, państwach greckich jako o kimś obcym. To znaczy świat był niezwykle mały. Natomiast w momencie powiększenia się tego świata dochodzi do wymiany kulturowej na bardzo dużym poziomie i właśnie rozprzestrzenienia się tej kultury greckiej, która nigdy wcześniej się tak naprawdę nie rozprzestrzeniła w basenie Morza Śródziemnego i powiedzielibyśmy no, po wybrzeżach Azji i Europy. To znaczy ona zawsze, zawsze była zamknięta. Jeżeli nawet mówimy o filozofii i chwalimy Greków za to, że jako pierwsi wynaleźli filozofię, że jako pierwsi nie mieli ścisłych reguł religijnych, w jakimś sensie byli otwarci na świat, to jest to prawda, ale tylko w takim zakresie, natomiast w innym zakresie mówiącym o jakichś kontaktach z innymi ludźmi, o współpracy, o wymianie kulturowej, o postrzeganiu innych ludów, to Grecy cały czas uważali wszystkie inne ludy, nawet te wysoko rozwinięte, za barbarzyńców. Oni uważali za barbarzyńców nawet Rzymian czy właśnie Persów. A w epoce hellenizmu to wszystko się zmienia, bo ta optyka oczywiście nadal jest taka, że my Grecy jesteśmy najważniejsi, najinteligentniejsi, najbardziej zdolni, ale powstaje mnóstwo innych państw hellenistycznych. Państwo Ptolemeuszy w Egipcie, państwo Seleukosa, które rozciągało się od Babilonii po wybrzeże Morza Śródziemnego. Ważną tutaj miastem i właściwie stolicą tego państwa potem była Antiochia, bardzo ważne miasto też dla chrześcijaństwa, jeden z wielkich patriarchatów. Powstają również państwa w Azji Mniejszej, później Pergamon, bardzo znane też państwo. W związku z tym właśnie teraz tak jakby ta grecka kultura rozprzestrzenia się i pokazuje światu, co ona tak naprawdę sobą reprezentuje. I rzeczywiście, gdy my to widzimy, to widzimy, że nadal w tych państwach takich jak Egipt, jak dzisiejszy Irak, właśnie Babilonia, nawet jak pogranicza Pakistanu i Afganistanu, to rzeczywiście ta ogromna większość nadal pozostawała ludźmi mówiącymi swoim językiem, dzieląca się na własne plemiona, ale elita, Nawet elita tamtych państw dążyła do tego, aby się schellenizować, aby właśnie poznać tą grecką kulturę. I właściwie ten okres hellenistyczny można najbardziej przyrównać do współczesnych nam Stanów Zjednoczonych. To znaczy właśnie do takiej kultury, jaką reprezentowali Grecy, gdzie właściwie państwo, każda elita chciała być, przynajmniej poznać tą kulturę. Nawet elita rzymska, która w końcu przecież podbiła Greków, szanowała greckie wychowanie, wręcz podziwiała je i później wprowadzała w swoim imperium. Dlatego właśnie ten okres hellenistyczny można tak jakby porównać do Stanów Zjednoczonych, gdzie kultura, gdzie sztuka, gdzie to wszystko, co Grecy reprezentowali, jest pożądane nawet przez elity państw podbitych. I właściwie każdy, kto chce coś znaczyć, musi stać się Grekiem. Ale co istotniejsze, nie chodziło tutaj o bycie Grekiem z matki, czy bycie Grekiem urodzonym w Grecji, czy bycie Grekiem takim, który właśnie pochodził z terenów rdzennie greckich, ale chodziło o kogoś, kto przyjmuje w pełni kulturę grecką, czyli akulturacja człowieka. I tutaj nikt go się już potem nie pytał o krew, o pochodzenie. Jeżeli on szanował kulturę grecką, mówił po grecku, to był Hellenem. Powstaje przy okazji wspólny dialekt grecki, wcześniej nieznany, koine, i tym dialektem posługują się mieszkańcy właśnie tych gigantycznych państw na wschodzie. Nawet takie malutkie państwa, jak powiedzielibyśmy Izrael, również na tak małe państwa ma wpływ kultura i sztuka grecka. Natomiast okres ten nie był zbyt łaskawie przedstawiony przez historyków, również dlatego, że po pierwsze mamy do niego bardzo mało źródeł, a po drugie zazwyczaj jest on reprezentowany z punktu widzenia Rzymian. Rzymian, którzy podbijają te państwa hellenistyczne i chociaż podziwiają Greków Peryklesa, Greków walczących z Persami, Greków, którzy reprezentowali wartości takie jak Ateny i Sparta, to jednak no, w tym okresie, kiedy podbijali Greków, to widzieli właściwie w nich takich kłótliwych ludzi, którzy ciągle jeżdżą do Rzymu, aby wykłócać się o kolejne ustępstwa i kolejne jakby wyciągać spory między sobą, więc z jednej strony szanowali Rzymianie grecką kulturę, ale z drugiej strony samych Greków raczej uważali za mało ciekawych. Ale właśnie ta kultura hellenistyczna pokazała nam po raz pierwszy w starożytności, że może istnieć coś takiego jak jeden naród, jedna wspólnota, jedna kultura, bo rzeczywiście jeden naród nigdy nie powstał. Tak jak już powiedziałem, jednak ogromna większość mieszkańców miast hellenistycznych zachowała swoje zwyczaje, o nich nie pisano, jeżeli już pisano jakieś źródła, to pisano o Greków, przez Greków i tylko i wyłącznie dla świata greckiego, dla świata hellenistycznego. Ale jednak po raz pierwszy wykiełkowała taka idea pewnej jednej wielkiej wspólnoty na ziemi. Tutaj działa wielki filozof założyciel szkoły stoików Zenon. I on właśnie rozwija tą koncepcję, która nadal dla wielu ludzi jest oczywiście obca, jeżeli nie dla ogromnej większości. Ale po raz pierwszy dzięki podbojowi Aleksandra jest możliwe to, aby było jakieś jedno wielkie mega państwo, które mówi przynajmniej jednym językiem i szanuje jeden rodzaj kultury, ponieważ państwo Aleksandra Wielkiego było niesamowicie duże w porównaniu z tym, co wcześniej reprezentowały zdobycze Greków. Dla porównania w okresie największej swojej świetności Ateny, największe państwo Grecji, miało około 6 tysięcy talentów w swoim skarbcu. Największa świątynia grecka miała w swoim skarbcu około 10 tysięcy talentów. Natomiast Aleksander Wielki, kiedy już podbił całe Imperium Perskie, miał w swoim skarbcu 180 tysięcy talentów i to tylko i wyłącznie w złocie. Natomiast jego zdobycze takie poza pieniężne były jeszcze, jeszcze większe, w związku z tym cały świat powiększa się do niesamowitych rozmiarów, rozwijają się nowe kierunki sztuki, ale rozwijają się rzeczy, których wcześniej w ogóle nie znano, na przykład turystyka. Kiedyś tylko i wyłącznie kupcy podróżowali i tylko w bardzo konkretnych sprawach. Teraz rozpoczyna się proces wręcz turystyki, że ludzie jeżdżą dla przyjemności do różnych miejsc. Niejako dla samych Greków jest to szok i dla monarchów greckich, hellenistycznych, że ta kultura niejako jest jednolita we wszystkich tych państwach i że właściwie od Grecji do granic Indii człowiek może w tej wspólnej mowie, w koine, w greckim uproszczonym porozumieć się z każdym innym człowiekiem, jeżeli będzie jeździł do różnych miast w Egipcie, w Antiochii, nawet w Babilonie, to te wszystkie miasta będą budowane lub konstruowane na modłę grecką, czyli będą bardzo do siebie podobne. I gdybyśmy my, współcześni ludzie, przenieśli się do świata hellenistycznego i do tych wielkich miast hellenistycznych, to czulibyśmy się w nich o wiele lepiej, przyjaźniej niż w miastach klasycznej Grecji. No bo właśnie tutaj jakby mamy do czynienia z miastami kosmopolitycznymi, gdzie tysiące różnych ludzi miesza się ze sobą, rozmawia o różnych dziwnych problemach. Są różne plemiona, które po raz pierwszy się ze sobą spotykają i stykają na tak wielką skalę. Natomiast ten świat starożytny, który my podziwiamy, świat starożytnej Grecji zawsze był w sobie zamknięty i Grecy zawsze uważali, że oni są Prowodyrami, czy też tymi, którzy niosą cywilizację, ale wszystkie inne ludy są barbarzyńcami, w związku z tym ich nie potrzebujemy albo możemy ich podbijać. Natomiast na pewno nie możemy się z nimi w jakimś sensie dogadać i wyciągnąć wspólne wnioski. To oczywiście nie jest tak, że w tej kulturze hellenistycznej ci Grecy nagle stali się o wiele bardziej tolerancyjni, ale właśnie ten taki pociąg kulturowy sprawił, że niejako samoistnie ludzie zaczęli żyć w jednej wielkiej, wspólnej kulturze. Dlatego później, gdy opowiadamy o czasach Imperium Rzymskiego, to już nas nie dziwi ten podział imperium na wschodnie i zachodnie i ten podział również na to, że Imperium Wschodnie mówiło po grecku, bo ten właściwie cały świat wschodu był już niejako grecki, kiedy Rzymianie go podbijali. Tam były państwa hellenistyczne, państwa greckie, ceniące sobie kulturę grecką, rządzone przez monarchów greckich, mówiących po grecku, no i uważających kulturę grecką za tą, którą należy reprezentować i którą należy krzewić. W związku z tym mamy tutaj no, takie zagadnienie tego świata greckiego, ale co jeszcze ważne, to żeby zrozumieć, że po raz pierwszy mamy do czynienia z monarchiami królewskimi w świecie hellenistycznym. Bo wcześniej oczywiście na pewno słyszeliśmy o tym, że chociażby Sparta miała dwóch królów, ale jednak w greckich miastach, państwach przeważał albo ustrój oligarchiczny, albo ustrój demokratyczny. Wcześniej jeszcze byli tyrani, ale tym razem pojawiają się o wiele większe miasta, państwa i nawet o wiele większe same państwa. Gdy spojrzymy na takie państwo jak chociażby państwo Ptolemeuszy, Egipt, jak państwo Seleukosa, gigantyczne wręcz sięgające jeszcze poza granice Iraku, jak Pergamon, jak Macedonia, jak sama zjednoczona Grecja. To są państwa o wiele większe niż to, co wcześniej znali Grecy. I Grecy oczywiście zawsze uważali, nawet w tej epoce hellenistycznej, że jednak miasto-państwo jest najwyższym rodzajem ustroju, najlepszym rodzajem ustroju, ale te miasta-państwa już traciły na znaczeniu. One już nie mogły być niezależne, ponieważ pojawiały się o wiele większe państwa, które oczywiście swoim zasięgiem i terytorium przekraczały granice jednego miasta-państwa i miały na swoim terytorium dziesiątki, jeżeli nie setki miast. W związku z tym cała ta optyka władców hellenistycznych zupełnie zmienia się od tego, co reprezentowały klasyczne Ateny. I dlatego też ten okres hellenistyczny jest chyba dla mnie najbardziej ciekawy, że to po raz pierwszy właśnie w tym czasie kultura grecka rozprzestrzenia się na całą no powiedzielibyśmy, część Azji, Azję Mniejszą, wybrzeża Morza Śródziemnego i niejako właśnie wtedy te wszystkie ludy są to olśnione grecką kulturą i sami Rzymianie są olśnieni tą kulturą hellenistyczną i właśnie w tej percepcji przekazali nam ją i dzisiaj my ją podziwiamy, właśnie tą kulturę hellenistyczną, a nie kulturę klasycznych Aten, klasycznej Sparty V wieku. W związku z tym to jest chyba najciekawsze z tego okresu, który, tak jak mówię, nie miał wiele szacunku wśród historyków, ale jest właśnie dlatego ciekawy, że po raz pierwszy też mamy do czynienia z punktu widzenia takiego socjologicznego z pewną akulturacją setek różnych plemion, ludów, które szanują i wyznają jedną wielką kulturę, kulturę grecką i właściwie można to porównać wydarzenie tylko i wyłącznie do dzisiejszych czasów, kiedy Stany Zjednoczone promieniują swoją kulturą na cały świat.